Możliwe, że na moim kanale jesteś stałym widzem i znasz tą serię. Dawno nie było żadnego odcinka z najzabawniejszymi i najdziwniejszymi tablicami rejestracyjnymi, zatem dziś kolejny odcinek z tej znanej serii. Zapraszam do oglądania. W odcinku pojawi się prawie trzydzieści nowych, bardzo zabawnych tablic rejestracyjnych okraszone żenującym komentarzem. Ten odcinek jest sponsorowany, dzięki czemu mogę kontynuować moją przygodę na YouTubie. Kto jest sponsorem? Firma CarVertical. Firma, dzięki której możemy sprawdzić, czy samochód miał kiedyś wypadek, czy jego licznik był cofany, czy samochód nie był kradziony i jakie ma wyposażenie. Możemy czasem nawet sobie przejrzeć zdjęcia przed i po ewentualnym wypadku i naprawie. W opisie macie linka do zniżki, jeżeli będziecie zainteresowani wykupieniem takiego raportu. Chcę jeszcze zaznaczyć, bo chcę być z wami w stu procentach szczery, to to, że mogą zdarzać się sytuacje, w których samochód brał udział w wypadku samochodowym, ale raport pokaże samochód jako bezwypadkowy, ponieważ firma CarVertical nie ma umowy o udostępnianiu danych z chociażby firmą ubezpieczeniową, ale warto używać tego typu serwisów jako serwisy do wstępnego sprawdzania pojazdów. Zaczynamy od złotej strzały. Ciekawe, co musiał dać posiadacz tego auta, żeby dostać taką rejestrację. Kobieta, która zdecydowała się na taką rejestrację, albo lubi filmy z tego gatunku, albo stwierdziła to, co większość Polaków, że to, co dzieje się w tym kraju na stacjach paliw, to czysta komedia. W sumie dwie kolejne tablice rejestracyjne mogłyby mieć ten sam komentarz. Sam z uśmiechem czekam, kiedy na stacjach litr dieselka przebije dyszkę i kiedy to stacje przejdą na podawanie ceny benzyny nie za litr, a za sto mililitrów. Nie ma co się jednak przejmować, tych dwóch posiadaczy Audic wie, co dla nas dobre. Padzik, fifka i piwerko, taniej jeździć na rowerku. Tu z kolei mamy prawdopodobnie fana Dragon Balla. Ta litera I to prawdopodobnie literówka, no bo zapewne chodziło mu o skrót formy Super Saiyanina, no bo o co innego mogłoby mu chodzić? Ktoś tu chyba kocha podatki. Czyżby jakiś poseł sprawił sobie Fordzika w R S C za nasze datki? Kto normalny chciałby co dzień widzieć taką rejestrację w swoim garażu? A to kto? Czyżby pracownik sanepidu? Nie wiem, ale generalnie pierwsza blacha wygląda, jakby była z Krakowa, a druga jest z Bydgoszczy. Bydgoszcz Wyborcza zacytowała urzędników spytanych, czemu zezwolili na taką tablicę. Odpowiedź urzędników miała być prosta. Ten pan wybrał rejestrację C zero W I D dziewiętnaście, zapłacił i ma. Nie mam racjonalnego komentarza na to, co na tej tablicy się odwaliło. Chłop oszalał. Za moich czasów mawiało się, że gacie po tacie, a ryj po babci, a tu macie auto po babci. Czasy się zmieniają. A tą rejestrację nadesłał mój widz na adres mailowy. Pytanie, czy to w ogóle jest legitne. Ta rejestracja, jeżeli jest prawdziwa, bo nie jest ona na specjalne zamówienie, to jak wygrać w totka. Ten Opel z zamazaną R-ką chyba nie lubi, jak go elektryki na drodze blokują. Mieć dystans do samego siebie level master.
No i weź tu kogoś pociśnij, że jest sebolem w becie. Chłop zafundował sobie automatyczny pocisk i już ciśnięcie go od Seby niewiele da. Ja też z dyktant nie miałem najlepszych wyników, jak byłem w podstawówce, choć napisać konewka przez F zamiast W, no trzeba być niezłym dyslektykiem. No chyba że tak samo uciekł z Pokebola jak ten tutaj. Czy wy też słyszycie Szpakowskiego w waszych głowach, jak widzicie tą rejestrację? Tak mi się przypomniało. Idzie owca do sklepu mięsnego i pyta, czy jest kiełbasa? Jest. A jaka? Bez kicka. Bez czego? Albo mam jeszcze jeden. Żona do męża. Musimy zwolnić naszego szofera. Dzisiaj o mało mnie nie zabił, a zaraz nam zwolnić. Dajmy mu drugą szansę. Amerykanie też mają swoje rejestracje, a ta w wolnym tłumaczeniu znaczy dla mojego ego. Przynajmniej facet jest szczery. Widzisz ten karawan z rejestracją. Jesteś następny. No i co robisz? Zastanawiam się, jeżeli każdy facet to dziecko, to znaczy, że właścicielem tych aut jest kobieta, która nie chce mieć dzieci, więc nie chce mieć faceta, więc to siostra zakonna. W Ameryce sporo sióstr, które lubią szybko, ale nie wiem, czy trochę mnie nie poniosło z nadinterpretacją. W tym odcinku to już by było na tyle. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tablic rejestracyjnych, dajcie koniecznie znać w komentarzach. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków z tej serii, zapraszam was na nie. Łatwo znajdziecie je na YouTubie, wpisując w wyszukiwarkę tablice rejestracyjne, gdzie taniej. Tymczasem do usłyszenia, cześć!